Dzień dobry. Mam nadzieję, że jakoś będzie stał na tym drzewie. E, to nagranie powinno być zrobione wczoraj. Jednak jakimś cudem wyszło tak, że zrobiłem, zrobimy je dzisiaj. E, mianowicie, jeśli chodzi o ul pod domem, wczoraj przyszedłem tutaj, żeby ściąć drugie mateczniki ratunkowe. Jakimś cudem udało się to zrobić tak, że tych mateczników ratunkowych nie było. Dużo czerwiu jest tutaj wygryzionego, więc ja zrobiłem coś takiego, zrobiłem tak. Z tego drugiego korpusa wyciągnąłem ramkę, która była na maksa zabita pierzgą i oddałem ją starej matce. A od starej matki wyciągnąłem jedną ramkę z jajkami, z larwami i tam różnie i włożyłem tu. I właśnie przyszliśmy dziś, bo to będzie bardzo, bardzo ważne z tym, że, że będziemy patrzeć, czy nam się wszystko powiodło, bo jeśli jakaś matka wygryziona tutaj jednak była, no to wtedy my mamy pewność po tej ramce, jak nam pociągną mateczniki ratunkowe, to, to znaczy, że matki nie ma, więc jest wszystko w porządku. Ciągniemy dalej, przychodzimy tutaj od wczoraj za pięć dni i za kolejne pięć dni wycinamy mateczniki ratunkowe tu u góry. W tym momencie już podejrzewam, że będzie tak, że już będzie, yy, że będziemy się zbliżać właśnie do miodobrania bardzo mocno lub będziemy to już robić, a będziemy już później w międzyczasie też podkładać te jajka. Matka dostała ramkę zabitą pierzgą, więc uważam, że powinna sobie ciągnąć bardzo dobrze na tym. Ta rodzinka na starej matce, co tutaj jest, ona tak paskudnie stoi w tych krzakach w tym cieniu. Wydaje mi się, że ona tutaj najgorzej wszędzie, jeszcze dostała ode mnie trochę za mało pszczoły. Tak naprawdę, ale będzie wszystko w porządku. Czym bardziej od zera zacznie, tym lepiej. Tu włożyliśmy gdzieś ramkę bardziej po środku, słuchajcie, z tym wszystkim. Te pszczoły, one nie są takie, dlatego ja sobie tu mam, o, kawałek, kawałek drewka. Zaraz też spróbujemy się dokopać do tej rameczki. Tutaj górę ładnie leją tym miodem. Tu będzie głównie rzepak, nie? Dobrze, zobaczymy, czy pociągły nam mateczniczki ratunkowe, tak? Od wczoraj. No słuchajcie, jest kicha. Nie pociągły mateczników ratunkowych, co wskazuje na to, że gdzieś łazi matka. Nie? Więc spokojnie, ja bym się tego tak bardzo nie martwił, bo teraz tej wieży nie będziemy kopać jak szaleni.
Mm, tutaj nam nie wyszło przy tym ulu, ja tutaj chodziłem totalnie na pałę, coś nie wyszło, albo coś pomy... albo coś po... pominąłem, albo ten matecznik, co gadaliśmy od wtedy, to była już jakaś wygryziona, tak? Był jakiś wygryziony ratunek, ale on, ale ta matka jeszcze nie zdążyła kasować tej reszty. No dobra, wyszła tutaj gafa z tym ulem, ale ja bym tak się nie martwił, bardzo dużo ludzi robi tak, że właśnie tą jedną generację matki tylko przerywa, szczególnie kiedyś tak robili, nie? Że ta matka i tak tam od spodu gdzieś zaczęła czerwić. Yy, ja sobie to zapamiętam, my przyjdziemy sobie tutaj na spokojnie w sobotę albo w niedzielę yy, i rozbierzemy na spokojnie wtedy ten ul i zaczniemy od samego dołu, bo jeśli ona jeszcze nie jest unasieniona, to prawdopodobnie chodzi na samym dole. To będzie jeden taki przegląd, że spróbujemy ją znaleźć, nie? Czyli za pięć dni. Spróbujemy ją znaleźć. Jeśli jej nie uda mi się znaleźć, to za kolejne pięć dni będziemy już patrzeć, czy gdzieś nie składa jajek. Jak poskłada gdzieś parę jajek, zabieramy ją, nie? Po prostu ją zabieramy i tyle. Jeśli to było z tego matecznika tam brzeżnego, jest szansa, że to nawet nie mo- może być taka matka trochę lepsza. No ale my i tak jej prawdopodobnie urwiemy łeb zwyczajnie. Yy, i, i, i po prostu i tyle. Yy, z okazji Dnia Pszczół chciałbym życzyć wszystkim pszczelarzom yy, doskonałych yy, sukcesów yy, w tym, z tymi całymi działaniami pszczelarskimi, słuchajcie. Yy, czy mniej uli, czym, czy, czy więcej, to ta sama misja, nie? Yy, I życzyłbym naszym pszczołom wszystkim, żeby miały jak największe szanse, żeby samemu przeżyć jakąś zimę. I to by było też dla nich bardzo fajne życzenie, żeby jak najwięcej rojów tegorocznych, którym udało się uciec z pasiek, żeby miały szansę na przeżycie. O! A pszczelarzom sukcesów w swoich poczynaniach z pszczołami. I tak by wyglądała historia, dokończając naszego ula tu, że nam nie do końca to wyszło, jak widzicie. Gdzieś ta matka, wtedy co widziałem ten matecznik, to jednak to nie był jakiś rojowy czy coś tam, tylko coś tam wyszło, nie? Z tego matecznika. Ja nawet gdzieś go tutaj mam, ten matecznik. Gdzieś go tu miałem. No, ale to już nieważne. I, i to było to wszystko. I, te, i byśmy, pominę, byśmy po prostu mieli dużo łatwiej za kolejne pięć dni, bo byśmy tylko tutaj wycięli mateczniki ratunkowe z tej ramki, którą żeśmy podłożyli u góry. E, dzięki tej ramce po prostu dowiedzieliśmy się dwóch rzeczy. Czy nasze wcześniejsze działania się powiodły, to jest raz.
I czy nasze, yy, aha, no tak, czy nasze wcześniejsze działania się powiodły, czyli jak matka by tam, gdyby jej nie było, to by pociągły nam już wczoraj wieczorem, bym tu przyszedł i by były mateczniki ratunkowe pociągnięte, a jak to zrobiłem rano, a, a ten, yy, a, a, a jak matka jest, no to znaczy, że one no nie pociągnęły, no to więc czekają na to, aż ona się nasieni i gdzie zacznie nam strzelać jajka, nie? Yy, żeby w razie czego mi to nie paprało sytuacji, to ja na przykład wiem, że jeśli tych jajek zrobiła kilka trochę, mm, no i tak my ją ubijemy i będziemy dalej przeciągać tą ramką, która jest u góry w tej chwili. Tak, chociaż o te kolejne pięć dni znowu przeciągniemy. Yy, no i w tym momencie no trochę kicha, bo jeśli nam zapaprała w ramki, gdzie mamy ładny miód, to możemy ewentualnie, słuchajcie, zrobić tak, bo na tym, na tym czerwiu nam zbytnio nie zależy, tak? Jeśli to jest trochę, jeśli ten czerw jest ładnie zasklepiony, słuchajcie, nie wyłazi żadna larwa, nic, tak? To możemy zrobić tak, że wtedy wykręcić miód, ale jak osklepiamy miód, to trzeba bardzo uważnie uważać, żeby nie wyciągać, nie odsklepiać larw. Wtedy jak wywirujemy ten miód, to my ten czerw osobno wtedy sobie odsklepimy i ewentualnie wtedy, jeśli taka ramka jest ładna, możemy dać ją do przeczyszczenia jakiejś silnej rodzinie. Ewentualnie, nie? Ale to ja nie mówię, jak ona mi tu zapaprze nie wiadomo ile, nie? No. Jeśli po prostu zapaprze mi dużo korpusa, te kilka dni, no to wtedy będę się starał robić tak, że coś zrobimy z tym czerwiem, a ten miód może jakoś tak wydobędziemy, może wykroję, może słuchajcie, typowo wytnę ten czerw. Wytnę ten czerw, wezmę, zabiorę jej ten czerw, wytnę ten czerw, odłożę na bok, no i tyle. I chodzi o to też, że jeśli użyjemy takiego czerwiu gdzieś, który był przy tym miodobraniu, przy tym wszystkim, nie? I tak dalej, i tak dalej. Chodzi o to, że on już nie może wrócić do ula, tak? To jest bardzo ważna rzecz, że taki czerw nie może wrócić do ula. Ale ja mówię to na przykład tylko w przypadku, gdy na przykład przyjdę w sobotę, w niedzielę i gdzieś, gdzieś, gdzieś tu pojajczy trochę, gdzieś tu pojajczy. Ja, jak już będzie jajczyć, a rozebraliśmy wieżę na spokojnie na wszystkie elementy na samym początku, to jak zaczyna jajczyć, to jajczy gdzieś zawsze na tym, <clears throat> w tym miejscu, gdzie te jajka, więc ona będzie uparcie walić tam te jajka, taka młoda matka. Więc będzie, nie, raczej nie widzę problemu, żebyśmy mieli jakiś problem, żeby ją jakoś specjalnie znaleźć. Trudniej jest ją by znaleźć w momencie, kiedy ona nie czerwi i po prostu ona gdzieś łazi, ale to i tak ja wiem, że jak matka się przygotowuje do wylotu, to ona się kumuluje tutaj z pszczołami na tej W ścianie wylotkowej, tutaj gdzieś na dolnych tych ramkach i, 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 i tam możemy jej wtedy poszukać. Tak, to są takie dwa miejsca, gdzie przy tych ruchach teraz kolejnych możemy po prostu zadziałać. E, no i to by było wszystko. E, ja na przykład jestem taki, że mając nawet tam kilka, kilkanaście tych uli, to zwyczajnie y, trochę chodzę do tych pszczół na, na pałę, y, ale no kwestia jest taka, że nawet jeśli coś takiego mi się zrobi, to wystarczy, że ja wiem, co nadal tam się dzieje i ja teraz nie będę kopał jak szalony i szukał tej matki, tylko ja przyjdę faktycznie na spokojnie za te pięć dni, nie, licząc od wczoraj, i to zrobię, nie? I to zrobię i, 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 wtedy, i wtedy będziemy działać dalej, nie? To nie jest żaden dramat, że nam ta matka jednak się nie powiodła, gdzieś się wygryzła i o, jest katastrofa. E, no i to by było tyle i życzę miłego dnia i, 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 i tego święta pszczół, które jest nagrane dzisiaj, ale było wczoraj, to życzę jak najbardziej szczęśliwego i żeby trwało jak najdłużej. E, I to by było tyle i życzę miłego dnia i miłej pracy.